Bug. Dzika rzeka, niezwykła przygoda i zaskakująco spokojna rzeczywistość. Choć to rzeka graniczna, spływy są w pełni bezpieczne i legalne. Płynie się wyłącznie wzdłuż granicy z Ukrainą. Granica z Białorusią jest zamknięta, z wiadomych powodów. Spływ jest zgłaszany przez organizatora do Straży Granicznej. Ty po prostu wsiadasz do kajaka i cieszysz się widokami. Wystarczy trzymać się lewej strony Bugu. Przekroczenie połowy rzeki to już naruszenie granicy, ale to jedyne, na co trzeba uważać. A jeśli nadleci dron? Bez stresu. To tylko rutynowa kontrola. Nam też się trafił. Organizator dobierze trasy do Twoich możliwości, od krótkich, relaksacyjnych odcinków po wielodniowe wyprawy. Na początek świetna będzie trasa Wołczyny-Orchówek. dwie trzy godziny, na luziku, idealna na start. Szukasz czegoś wyjątkowego? Ruszaj na Bug i odkryj trójstyk granic polsko-ukraińsko-białoruskiej. Zapraszam Cię na wirtualny spływ, który nagrałem właśnie po to, żeby pokazać Ci, jak tu jest naprawdę. Dziko, spokojnie, pięknie. Idealnie, żeby się zatrzymać, nawet z dzieckiem. Rozgość się, obejrzyj i mam nadzieję do zobaczenia nad Bugiem.
Uważaj na drzewo. Uważaj na drzewo.
Dobrze, wiem.
Jesteście na płytkiej. Teraz to, to teraz, takie ujęcie wszystkich. O, na płyciznę leci.
No mamo, bo raz
To. Uuu, tato. Tata, teraz dawaj, tato, dasz radę. Dotknęłam, widziałeś?
Mhm. Pyk, raz i dwa. I raz, trochę w prawo, tylko cały czas prawo. Prawa, cały czas prawa. Mhm. Prawa, super. Prawa. Świetnie. Świetnie.
Jakbyś widział, co tu się dzieje tu z przodu.
Dobrze.
Teraz. Michalina się obróciła!
Jesteś. I w ogóle nie pamiętam drogi. Ja spałam? Czy nie? To właśnie nie.
Uśmiechnij się do kamerki.
Czy ja spałam, czy nie? To ja spałam?
Nie wiem. No cichutko byłaś, także super.
Bo ja w ogóle...
Chyba kontemplowałaś tutaj tą przyrodę piękną.
Kurde.
Hania, zamieniasz się ze mną proszę stamtąd, ja płynę stamtąd. Hania, wysiadaj stamtąd.
No.
Zamiana miejsc.
Nie.
Zgłosił check-in?
Pytanie właśnie.
Ale to jest po stronie tam, Ukrainy.
Tak, to jest ukraiński dron. A polski nasz by tam chyba nie wlatywał na ich stronę.
Galina w. Jestem bardzo głodna.
Już kończymy.
Ale nic nie mamy do jedzenia.